Będziemy się dzisiaj poddawać konsumpcji wina e, Jabola, Bełta, jak to się jeszcze zwało?
Mózgojeba.
Mózgojeba, tak zwany mózgojeb, e, jak?
Kwasa. Kwasa.
Kwasa, e, jak przystało na e, kwasożłopów. I, I to wino to jest spotkanie wina mocnego, Wisnia Staropolska. E, moje spotkanie z tym winem po latach, bo to już e, z dobre dwanaście na pewno.
No.
E, myślałem, że to ostatnie to będzie to w Jurgowie pod drzewem. Kędzierski wie, o co chodzi. Ale chyba jeszcze będzie jakiś przerywnik w międzyczasie. I, i to będzie to winko. I, i, aha, i sobie przygotowałem, bo żeby nie pić sam, to, to będę pił do Kędzierskiego. Kędzierski, e, kto wie, kto to jest Kędzierski, to wie, kto nie wie, to się dowie. I, i tak, Kędzierski już siedzi. E, typowy sprzęt każdej bakterii. E, nożyk, scyzoryk podręczny do otwierania wina. To jest e, rocznik. E, na pewno opiszę gdzie, jaki to jest rocznik. Na banderoli. E, dwa tysiące siedem, nówka. I no i to jest zero siedem i to będziemy, będzie, nie będziemy tego otwierać tak jak kiedyś. Poszło. Różne przyrządy, które mogą przeszkadzać w piciu. Ja spróbuję to wino wypić na eks. <clears throat> Powinno się udać, bo normalnie się udawało. I trzy, i cztery. Eee, e, dreszczyk takiej emocji, taki. Eee, no dobra, jak przystało na kwasożłopa, to muzykę trzeba, nie może być bez Acid Drinkers. I na zdrowie. Hip był szybszy. No ale nic, zdrówko Kędzierski.
Hats off, gentlemen, and I suggest listen. Don't anybody dare forward. Flies don't buzz. Kick 'em back.